Zajęcia indoor cycling polegają na pracy, jeśli chodzi o aktywność fizyczną z użyciem rowerów stacjonarnych. Są to specjalnie przygotowane, profesjonalnie przygotowane zajęcia z użyciem muzyki i platformy wirtualnej. Widzimy piękne widoki, po których jedziemy pewną trasą rowerową z zróżnicowanym obciążeniem, zależnym od ułożonej lekcji przez instruktora Indoor Cycling. W Pop Gymie mamy bardzo profesjonalną salę Indoor Cycling, która jest jedyną w swoim rodzaju, jeśli chodzi o tutaj najbliższy region, jeśli chodzi o województwo mazowieckie. Zajęcia są skierowane do wszystkich, bez względu na wiek, bez względu na zaawansowanie, jeśli chodzi o rozwój fizyczny. Jeśli są osoby, które mają problemy z układem kostno-stawowym, z kolanami, z dyskopatią, z lędźwiami, również mogą brać udział. Po prostu trzeba wcześniej poinformować o tym instruktora, który zwróci uwagę, jak technicznie dobrze wykonywać ćwiczenia. Ponadto mogą również ćwiczyć kobiety w ciąży. Ja całą ciążę również jeździłam na zajęciach Indoor Cycling. Nie ma problemów, jeśli chodzi o obciążenia na stawy kolanowe czy na kręgosłup. Korzyści są wszelakie. Przede wszystkim są to zajęcia głównie aerobowe, ale również można robić treningi triatlonowe, wytrzymałościowe. Kolarze górscy również korzystają z takich zajęć. Czy osoby, które startują w wyścigach kolarskich również. Bardzo fajne zajęcia komponują się dla osób pięćdziesiąt plus, sześćdziesiąt plus, ponieważ one mogą sobie regulować obciążenie. Intensywność jest zróżnicowana, można spalić dużo kalorii, albo mogą być spokojne zajęcia, które są w tętnie czterdzieści procent maksymalnego, dzięki czemu można spalać tkankę tłuszczową. Średnio promujemy te zajęcia jako spalanie tkanki tłuszczo-, tkanki tłuszczowej i również utrata kalorii w godzinę na poziomie sześćset kalorii.